Podstawowe szkolenie instalacyjne. Narzędzia. Do montażu systemu Quad-Lock wymagane są następujące podstawowe narzędzia. Nożyk o wysuwanym ostrzu, taśma miernicza, poziomica, sznurek budowlany i sznurek traserski, piła otwornica, kluczyk do skręcania drutu, młotek, wkrętarka, nożyce, drabina i rusztowania, rękawice i okulary ochronne. Fundament. Aby instalacja ścian Quad-Lock przebiegała łatwo i efektywnie, należy zwrócić uwagę na ławę betonową. Ławę o standardowej szerokości czterysta sześć milimetrów wykorzystuje się do ścian o rdzeniu betonu wynoszącym dwieście trzy milimetry lub mniej. Ściany o szerokości większej niż dwieście trzy milimetry powinny być stawiane na dopasowanej ławie określonej przez inżyniera projektu. Należy je wylewać w poziomie w granicach tolerancji do siedmiu milimetrów, tam gdzie to możliwe, a płaszczyznę należy wygładzić kielnią, tak aby móc odpowiednio przymocować metalową prowadnicę. Jeśli w fundamentach występuje stopniowanie, ustaw wzniesienie w równych przyrostach co trzysta pięć milimetrów, tak aby pasowały do modułu paneli Quad-Lock. Ościeżnice okienne i drzwiowe. Ościeżnice okienne i drzwiowe należy uprzednio zmontować w miejscu budowy lub poza nim, przy użyciu drewna impregnowanego lub tłoczonego plastiku, wtedy kiedy rozmiary samych otworów są już nam znane. Zamontuj górną belkę ramy u jej boków, tak aby naciskała na oba boki. Przy każdej ościeżnicy należy zachować duże otwory wzdłuż parapetu, aby umożliwić wlanie betonu i zapewnić jego prawidłowe osiadanie. Można to osiągnąć poprzez użycie kantówek o przekroju pięć na dziesięć centymetrów na brzegach i pozostawienie miejsca pomiędzy lub wydrążenie otworów o średnicy dziesięć centymetrów. Otwory takie jak drzwiowe, które opierają się o fundament lub betonową płytę, należy zainstalować jako pierwsze. Wbij gwoździe galwanizowane lub wkręty w tylny bok ościeżnicy, aby nadać jej odporność na siłę ścinającą. Określ i wyraźnie zaznacz wszystkie otwory okienne na potrzeby późniejszej instalacji ościeżnic. Aby uzyskać maksymalną energooszczędność i w pełni wykorzystać materiały, użyj resztek z wyciętych paneli oraz metalowych kątowników okiennych do formowania otworów drzwiowych i okiennych. Ta metoda zmniejsza zużycie drewna i ogranicza możliwość przenikania ciepła poprzez drewniane części używane przy formowaniu ościeżnic. Prowadnice metalowe. Zlokalizuj linię zewnętrzną budynku i rozciągnij sznurek. Linię budynku wyznacza zewnętrzna strona płyty styropianowej. Pamiętaj o pięćdziesięciu siedmiu milimetrach styropianu po zewnętrznej stronie ściany. Zewnętrzne prowadnice muszą być zainstalowane jako pierwsze, zgodnie z linią budynku zaznaczoną na ławie. Następnie przymocowuje się prowadnicę metalową do fundamentu co zero przecinek siedemdziesiąt pięć metra i przy końcach prowadnicy. Po ułożeniu zewnętrznej prowadnicy użyj drewnianych szablonów, aby ułożyć prowadnicę wewnętrzną. Przytnij szablony tak, aby pasowały do rozmiarów rdzenia ściany. Zapoznaj się z tabelą na zewnętrznej stronie opakowania z klamrami, gdzie podane są wymiary rdzenia wewnętrznego i całej ściany.
Aby uniknąć potencjalnych problemów, kierownik budowy powinien dokładnie sprawdzić umocowanie prowadnic metalowych do stopy przed dalszymi pracami. Narożniki. Jako pierwsze należy zainstalować wszystkie narożniki. Chociaż inne metody budowy mogą zakładać budowanie w stronę narożników, projekt i układ systemu Quad-Lock został stworzony z myślą o budowaniu od narożników do spoiny na środku ściany. Odpowiednie zamontowanie narożników Quad-Lock praktycznie eliminuje potrzebę dodatkowego stężenia i sprawia, że budowa wielopiętrowych budynków będzie bezpieczna i efektywna. Zawsze zaczynaj pracę od wewnątrz narożnika i kieruj się na zewnątrz. Miej panele, klamry i kątowniki narożne przygotowane w zasięgu ręki. Wcześniej przycięte i wygięte pręty zbrojeniowe także powinny znajdować się w obrębie fundamentu. Quad-Lock zaleca, by wszystkie dolne panele były przymocowywane za pomocą piany montażowej, jak pokazano na filmie, aby mogły lepiej oprzeć się naciskowi wylewanego betonu. Nanieś szeroką na dwa centymetry warstwę piany na zewnętrzny narożnik każdej prowadnicy na długość nie większą niż dwa i pół do trzy i pół metra. Szybko włóż panele w prowadnicę, tak aby piana nie zdążyła stwardnieć. Piana montażowa połączy panele z prowadnicą i wypełni rowki na klamry na spodzie. Umieść dwa całe panele o długości metr dwadzieścia na prowadnicy zewnętrznej prostopadle do siebie, zawsze nakładając lewy panel na prawy. Nałóż zewnętrzne kątowniki narożne na wypustki, jak pokazano na filmie. W przypadku paneli wewnętrznego narożnika przytnij brzegi najbliższe narożnika o wymiar rdzenia ściany plus pięćdziesiąt jeden milimetrów. Przykładowo, panele wewnętrznego narożnika przy grubości rdzenia liczącego sto pięćdziesiąt dwa milimetry będą skracane o dwieście trzy milimetry. Zawsze przycinaj brzegi najbliższe narożnika. Ustaw te panele w prowadnicy wewnętrznego narożnika, tak aby końce zgadzały się z zewnętrznymi panelami. Zawsze zakładaj wewnętrzne panele tak samo jak zewnętrzne. Ułóż kątowniki narożne wewnętrzne nad wypustkami, jak pokazano na filmie. Umieść całą klamrę tak blisko narożnika, jak to możliwe. Upewnij się, że oba kołnierze są włożone w kątownik narożnika wewnętrznego. Przetnij klamrę na dwie pary kołnierzy, jak pokazano na filmie, i umieść na kątowniku narożnika zewnętrznego, tak aby rowki najbliższe narożnika były przykryte kołnierzem.
Następnie nałóż klamry, tak aby obejmowały każde głębokie wyżłobienie w panelu co trzysta pięć milimetrów, licząc od środków. Postaw kolejną parę paneli w obu kierunkach, oddalając się od narożnika i kładź klamry co trzysta pięć milimetrów, licząc od środków, sugerując się głębokimi wyżłobieniami. Następnie kontynuuj układanie paneli i klamer, dopóki nie dojdziesz do wspólnego punktu na środku długości ściany. Nakładaj panele i klamry z naprzeciwległego narożnika, aż będziesz gotowy do przycięcia ostatniego panelu na środku długości ściany. Dobrym miejscem na ustalenie tej wspólnej spoiny jest środek drzwi lub okna. Rozciągnij taśmę mierniczą wzdłuż całej ściany, aby upewnić się, że wymiary budynku są właściwe. Jeśli zajdzie potrzeba, wprowadź poprawki. Następnie zmierz otwór pozostały pomiędzy panelami i przytnij panele o około siedem milimetrów krócej niż wynika z pomiaru. Jeśli panele będą ustawione zbyt ciasno, może to zwiększyć długość ściany i wypchnąć narożniki z pionu. Ta spoina będzie biegnąć aż do szczytu ściany. Ponieważ szczelina prawdopodobnie nie znajdzie się dokładnie na pięćdziesiątym pierwszym milimetrze od poprzedniej klamry, przetnij klamrę tak, aby powstały pojedyncze, niezależne od siebie półklamry. Włóż jedną klamrę po jednej stronie, a drugą po drugiej stronie szczeliny. Pręty zbrojeniowe. Po ustawieniu pierwszego szeregu uprzednio przycięte zbrojenie może zostać nałożone. Ustal, które wbudowane na klamrze gniazda na pręty zbrojeniowe najlepiej odpowiadają Twoim planom i ułóż pręty poziome w takiej pozycji wzdłuż całej ściany. Upewnij się, że zachowałeś odpowiedni minimalny dystans pomiędzy prętami i połącz je drutem wiązałkowym. Pręty poziome można przywiązać do plastikowych klamer. Jeśli umożliwiają to przepisy budowlane, nałóż kawałek plastikowej rurki o długości dziesięć centymetrów i średnicy trzydziestu dwóch lub trzydziestu ośmiu milimetrów na każdy pionowy krótki pręt. Przyda się to później przy mocowaniu pionowych długich prętów zbrojeniowych wkładanych z góry. Jeśli pionowe zbrojenie zostało już ustawione, przetnij klamry na poprzeczkach tak, aby móc pracować dookoła prętów. Drugi szereg i wszystkie pozostałe szeregi. Umieść jedną parę paneli w drugim rzędzie tak, aby środkowy punkt każdego panelu pasował do pionowego połączenia między panelami poniżej. Pomiędzy końcem paneli w pierwszym rzędzie a następnymi rzędami powinno wystąpić sześćset dziesięć milimetrów przesunięcie. Powtórz wszystko po drugiej stronie narożnika. Zmierz odległości pozostałe do narożnika, zachowując taki sam układ nakładania jak w dolnym rzędzie. Zewnętrzne panele zawsze będą mieć rozmiar sześćset dziesięć milimetrów z fabrycznymi końcami w stronę narożnika.
Długość wewnętrznych paneli będzie się różnić w zależności od wymiaru rdzenia ściany, ale oba będą miały taką samą długość, jeśli będzie się je zakładać na siebie identycznie jak z panelami zewnętrznymi. Zwróć uwagę, że nie ma potrzeby układać panelu wewnętrznego narożnika w sposób przeplatany. Nie wzmocni to ścian, a zaburzy układ rzędów o pięćdziesiąt jeden milimetrów. Nie należy też tak układać zewnętrznych paneli. Umieść kątowniki narożne, całe klamry i kołnierze klamer w taki sposób jak przy pierwszym rzędzie. Kątowniki narożne i układ klamer powinien być taki sam w każdym rzędzie. Aby usprawnić układanie klamer, pracuj w parach, tak jak demonstruje to nasza ekipa. Zapisz wszystkie wymiary cięć i przygotuj panele na całą wysokość ściany. Przykładowo, w przypadku dwuipółmetrowej ściany rzędy jeden, trzy, pięć i siedem będą identyczne. Rzędy dwa, cztery, sześć i osiem także będą identyczne. Sprawdź szczelinę ściany i upewnij się, że wszystkie klamry są dopasowane w pionie. Powtórz instalowanie szeregu pierwszego i drugiego do wysokości metr dwadzieścia pięć. Po osiągnięciu wysokości metr dwadzieścia pięć metr pięćdziesiąt kierownik budowy powinien zatrzymać budowę i sprawdzić pion, równość, kąty i poziom. Sprawdź wszystkie ściany za pomocą poziomicy, taśmy mierniczej, sznurka budowlanego i lasera budowlanego, aby upewnić się, że budynek ma właściwy rozmiar i kształt. W razie potrzeby wprowadź poprawki i pilnuj wymiarów w miarę posuwania się budowy do przodu. Po sprawdzeniu wymiarów i pionu wzmocnij środkową spoinę ściany, przykręcając listwy dwa i pół na dziesięć centymetrów w poprzek spoiny na każdym rzędzie paneli. Na koniec użyj pianki montażowej do wypełnienia szpary, kiedy już ściana będzie ustawiona w pionie i umocowana na miejscu. Instalacja ościeżnic okiennych i drzwiowych. Kiedy dojdziesz do poziomu pozwalającego na instalację prefabrykowanych ościeżnic okiennych albo ościeża, określ wysokość parapetu i zaznacz ją na wewnętrznej stronie panelu. Zaznacz otwór okienny zgodnie z planami i przytnij płytę styropianową do wysokości parapetu za pomocą piły. W ten sam sposób przytnij wewnętrzny panel. Przymocuj do parapetu ramy blokady, aby lepiej wypozycjonować ościeżnicę. Ustaw prefabrykowany moduł we właściwej pozycji, podczas gdy inny członek ekipy będzie przykręcał ją do ściany z panelami siedemdziesięciosześciomilimetrowymi wkrętami z plastikowymi klipsami. Sprawdź poziom parapetu i wypionuj. Następnie przejdź do dalszej budowy ściany wokół ościeżnic okiennych. Stawiaj panele nieco nachodząc na wewnętrzną stronę ościeżnicy. Ustaw półklamry tak blisko ościeżnicy, jak to możliwe.
Przymocuj plastikowe klipsy z wkrętami wokół ościeżnicy maksymalnie co piętnaście centymetrów, licząc od środków. Przytnij nachodzące na ościeżnicę panele za pomocą piły ręcznej. Możesz zmniejszyć ilość odpadów budowlanych, zachowując resztki paneli równe trzysta pięć milimetrów lub dłuższe, które później będziesz mógł użyć do drugiego lub ostatniego rzędu ściany, tam gdzie jest mniejszy nacisk na szalunek. Upewnij się, że masz dostęp do szczeliny rdzenia ściany poprzez parapet, tak aby móc zapewnić wylanie betonu. Jeżeli otwory są formowane za pomocą kątowników okiennych i fragmentów pianki, ściśnij druciane klamry górne na poziomie parapetu i załóż na nie metalową prowadnicę. To nada maksymalną szerokość otworu na wlanie betonu i jego zagęszczenie. Kontynuuj budowę ściany wokół otworu, używając kawałków paneli do modelowania przylegających do ościeżnicy końców ściany. Umieść na nich na przeciwległe kątowniki okienne. Plastikowe kołnierze klamer należy włożyć w rowki, ustawiając je w stronę otworu, aby stworzyć punkty zaczepienia dla drewnianych lub metalowych łączników, do których przymocowane są okna. Większe niż wynikałoby to z obliczeń ościeże może okazać się konieczne, aby zmieścić łączniki bądź ograniczniki. Jeżeli chcemy uzyskać bezpośrednie połączenie z betonem, należy uformować ościeże za pomocą resztek panelu, jak opisaliśmy wcześniej, i wyciąć otwory o wymiarach sto milimetrów na sto milimetrów w każdej warstwie panelu, aby beton dotarł do fasady pianki styropianowej. Obłóż otwór sklejką i przymocuj ją. Kiedy forma ze sklejki zostanie zdjęta, uzyskamy betonową powierzchnię co trzysta pięć milimetrów, przydatną do montowania okien lub łączników okiennych. Instalowanie podpór pionujących. Kiedy dojdziesz do punktu, w którym stwierdzisz, że nie da się już wyżej budować w sposób wygodny i bezpieczny, wówczas należy przymocować do ściany podpory pionujące. Quad-Lock zaleca użycie prefabrykowanego metalowego systemu rusztowań wielokrotnego użytku. Metalowe systemy podpór do użytku komercyjnego dostępne są w wysokości do dziewięciu metrów. Ustaw wzmocnienie tylko z jednej strony ściany, najlepiej od wewnątrz. Rozpocznij ustawianie podpór jeden metr od wszystkich narożników. Przymocuj podpory pionujące do wszystkich klamer za pomocą wkrętów do drewna. Upewnij się, że podpory pionujące mocno przywierają do ściany, ale pamiętaj, by nie wkręcać zbyt mocno i nie przekręcać wkrętów w plastiku. Przy instalowaniu bocznych wsporników niech jeden członek ekipy używa poziomicy, by sprawdzać pion ściany. Pamiętaj o dopasowaniu śrub rzymskich tak, by miały właściwe skoki w celu późniejszej odpowiedniej regulacji ściany. Umieść podpory dookoła ścian co dwa metry. Zainstaluj platformę i balustradę oraz dokładnie sprawdź, czy wszystkie elementy są kompletne i mocno zamocowane. Zapoznaj się z zasadami bezpieczeństwa dotyczącymi rusztowań według przepisów budowlanych w Twoim kraju. Jeżeli budujesz ściany fundamentowe do wysokości jeden przecinek dwa metra, podpory pionujące nie są konieczne. Po prostu ustaw ukośne podpory co dwa metry. Jeśli nie dysponujesz metalowymi podporami pionującymi, będziesz musiał zbudować podpory z drewna. Sprawdź szczegóły w instrukcji produktu.
Szczyt ściany. Po ustawieniu najwyższego rzędu paneli usuń wypustki na panelach i zepnij panele drucianymi klamrami górnymi zamiast plastikowymi klamrami. Na każdą parę paneli powinny przypadać trzy druciane klamry górne, po jednej na każdym końcu i jednej na środku. Na stykach czołowych druciane klamry górne powinny znajdować się co sto dwa milimetry od siebie. Następnie ustaw na panelach prowadnicę metalową, zakrywając w ten sposób druciane klamry górne. Przytwierdź nakładające się prowadnice za pomocą wkrętów samogwintujących. Umieść uprzednio przycięte elementy pionowego zbrojenia wokół zewnętrznej strony ściany, w zasięgu działania członków ekipy stojących na rusztowaniu po wewnętrznej stronie. Włóż pionową stal w głąb ściany tak, aby weszła w plastikowe rurki nałożone na stalowe krótkie pręty na dole. Przytwierdź pionowe pręty w odpowiedniej pozycji u góry do klamry Quad-Lock lub do poziomego prętu. Pionowe pręty muszą być przymocowane do systemu Quad-Lock dopiero po wypionowaniu ściany. Lista kontrolna przed wylaniem betonu. Przed wylaniem betonu należy zapoznać się z listą kontrolną rzeczy do sprawdzenia, która znajduje się na zewnętrznej stronie opakowania z klamrami. Prowadnice mocno przytwierdzone do ławy, klamry Quad-Lock ustawione co trzysta pięć milimetrów, metalowe kątowniki narożne i kołnierze klamer są na swoim miejscu. Podpory pionujące porozstawiane co dwa metry wzdłuż ścian w zależności od ich wysokości. Należy sprawdzić kątowniki nastawne w ścianach o kącie rozwartym i upewnić się, że szpary pomiędzy panelami zostały wypełnione pianką montażową. Należy sprawdzić, czy otwory okienne i drzwiowe są pod odpowiednim kątem, podstemplować i podeprzeć, upewnić się, czy w parapetach pozostawiono szczelinę na wlanie betonu oraz czy przymocowano listwy dwa i pół na dziesięć centymetrów. Druciane klamry górne znajdują się na każdym końcu najwyższego rzędu paneli co sześćset dziesięć milimetrów. Prowadnica metalowa jest nałożona na druciane klamry górne na szczycie ściany. Ściany sprawdzone pod kątem pionu, poziomu, kątów i równości. Dodatkowe podpory i materiały wzmacniające przygotowane na placu budowy. Wylewanie betonu. Zapytaj producenta betonu, którego używasz, o mieszankę do szalunków I C F. Mieszanka betonu powinna być bardzo elastyczna i łatwa do wylania. Powinna spełniać wymogi dotyczące odporności betonu na ściskanie. W każdym jednak przypadku należy przestrzegać poniższych kryteriów. Wytrzymałość na ściskanie zgodna z normą europejską P N N dwieście sześć jeden na dwa tysiące trzy. Maksymalny opad betonu równy sto pięćdziesiąt dwa milimetry, zgodne z normą S trzy tabeli opadu betonu mierzony metodą stożka Abrmsa, zgodnie z polską normą. Zaleca się, by pompa do betonu miała wysięgnik z wężem o średnicy maksymalnie siedemdziesiąt sześć milimetrów.
Zacznij od narożnika i pracuj wzdłuż obwodu. Umieść od sześćdziesięciu centymetrów do jednego metra betonu w pierwszym zrzucie. Umieść beton pod oknami, wlewając przez parapet. Drugie i kolejne wylania powinny mieć wysokość od jednego do półtora metra. Zaleca się zagęszczanie za pomocą wibratora do betonu lub pręta o długości pręta zbrojeniowego. Nie wibruj za bardzo. Nadmiar betonu na klamrach i zbrojeniu można usunąć za pomocą wibratora lub potrząsając pionowym zbrojeniem. Jeśli będziesz później używał paneli i klamer, upewnij się, że góra paneli jest przykryta. Zbij ze sobą dwie deski dwa i pół na dziesięć centymetrów pod kątem prostym i przesuwaj je w miarę jak wylewasz beton. Wylewaj tylko do połowy najwyższego rzędu paneli. Jeśli nie ma potrzeby wylewać wyżej, wygładź szczyty rdzenia betonowego i wstaw pręty nagwintowane. Po wylaniu betonu sprawdź wypionowanie ściany. Upewnij się, że wylewasz beton zgodnie z obowiązującymi przepisami budowlanymi. Koniec! Dziękujemy za uwagę. System Quad-Lock jest łatwy w montażu, jeśli stosuje się do podstawowych zasad, jakie przedstawiliśmy. Chętnie poznamy Państwa projekty budowane z Quad-Lockiem. Więcej informacji znajdziecie Państwo w dziale Zaawansowane tej prezentacji.